Nazywają to miejsce spokojną przystanią, ale to tylko ściany, które mają zagłuszyć prawdę. Moje dzieci zmówiły się, by zamknąć mnie tu i uciszyć na zawsze, myśląc, że starość wymazała z mojej głowy ich największy grzech. Mylą się. Pamiętam wszystko. Posłuchajcie tej historii do końca i powiedzcie, co zrobilibyście na moim miejscu. Powiedzcie też, z jakiego miasta mnie słuchacie. Chcę wiedzieć, dokąd dociera mój głos, skoro mój własny świat skurczył się do tych czterech ścian, w których czekam na sprawiedliwość. Sprawiedliwość, która nadejdzie cicho jak stolarz szlifujący swoje ostatnie dzieło, nadając mu ostateczny, doskonały kształt. Mieszkam w pokoju numer 3B. 3 kroki od łóżka do okna, 5 od okna do drzwi. Świat pachnie tu środkiem dezynfekującym i samotnością. Wszystko jest białe, sterylne, bezosobowe. Moje dłonie, kiedyś silne, zdolne przekształcić kawałek drewna w dzieło sztuki, teraz drżą, gdy próbuję utrzymać kubek z herbatą. Plamy starcze na skórze przypominają słoje na starym, zmęczonym drewnie. Pielęgniarki są miłe, ale mówią do mnie, jakbym był dzieckiem, z tą irytującą, sztuczną słodyczą w głosie, zarezerwowaną dla tych, których umysł uznano za nieobecny. Nie wiedzą, że w środku tej starej skorupy wciąż płonie ten sam ogień, ta sama świadomość, która obserwuje i zapamiętuje każdy fałszywy uśmiech, każde protekcjonalne spojrzenie. Na szafce nocnej nie ma żadnych zdjęć. Marek i Ewa zabrali wszystko, gdy mnie tu przywieźli. Tatusiu, tak będzie lepiej, nie będziesz się denerwował wspomnieniami, powiedziała Ewa, gładząc mnie po ramieniu z troską tak fałszywą, że aż zimną. Zostawili mi tylko jedno, starą drewnianą skrzynię, którą sam zrobiłem jako czeladnik. Uznali ją za bezwartościowy grat. Nie wiedzą, że to nie jest mebel. To archiwum. To bomba z opóźnionym zapłonem, której zegar tyka w rytm mojego cichego oddechu. Czekam. Cierpliwość to jedyne narzędzie, którego starość mi nie odebrała. Wręcz przeciwnie, udoskonaliła ją, zamieniając w ostrze. Każdego ranka, gdy słońce wpada przez nieskazitelnie czyste okno, widzę odbicie swojej twarzy w szybie. Zmęczone oczy patrzą na mnie z niemym pytaniem. Jak do tego doszło? Jak człowiek, który był fundamentem, filarem, opoką dla całej rodziny, stał się nagle kłopotliwym meblem, który trzeba było wynieść i ukryć? Odpowiedź jest prosta i bolesna. Zbudowałem im życie, a oni uznali, że architekt nie jest już potrzebny, gdy budowla jest skończona. Myślą, że uciszyli świadka. Nie rozumieją, że dali mu coś, czego nigdy nie miał: czas. Czas, by przemyśleć każdy szczegół, każdą ofiarę i każdą zdradę, a potem zaplanować ostatni, precyzyjny ruch. Pamiętam zapach żywicy i świeżo ciętego dębu w moim pierwszym warsztacie we Wrocławiu. Byłem młody, a moje ręce potrafiły wyczarować z drewna wszystko. Marzyłem o otwarciu własnej galerii, gdzie moje rzeźby opowiadałyby historię bez słów. Ale wtedy urodził się Marek.
A potem Ewa. Moje marzenia musiały poczekać, a potem umrzeć cichą śmiercią, bo ich potrzeby zawsze były ważniejsze. Patrzyłem na ich małe buzie i wiedziałem, że moje dłonie nie będą już tworzyć sztuki dla obcych, ale przyszłość dla nich. To był mój wybór, moja cicha obietnica złożona ich matce i sobie samemu. Nigdy nie żałowałem. Aż do teraz. Kiedy Marek powiedział, że chce studiować prawo na uniwersytecie, wiedziałem, że nas na to nie stać. Moja żona płakała po nocach, martwiąc się o pieniądze. Ja nie płakałem. Następnego dnia zdjąłem ze ściany szkice mojej wymarzonej galerii i schowałem je na dno szafy. Pracowałem po 16 godzin na dobę, brałem każde zlecenie, nawet te najdrobniejsze, najbardziej niewdzięczne. Moje palce były wiecznie poranione, plecy bolały od schylania się nad stołem warsztatowym, ale kiedy Marek przyjeżdżał na weekendy z dumą opowiadając o swoich postępach, czułem, że to wszystko ma sens. On budował swoje życie na moim zmęczeniu, a ja byłem z tego dumny. Później przyszła kolej na Ewę. Miała głowę do interesów, chciała założyć swoją pierwszą firmę, potrzebowała kapitału na start, dużej sumy. Jedynym wartościowym aktywem, jaki mieliśmy, była ziemia odziedziczona po moim ojcu. Kawałek pola za miastem, na którym planowałem kiedyś zbudować dom, nasz własny dom z ogrodem. Sprzedałem ją bez wahania. Pamiętam dzień, w którym podpisywałem akt notarialny. Czułem, jakbym sprzedawał kawałek własnej duszy, wspomnienie ojca. Ale gdy zobaczyłem błysk wokół Ewy, jej entuzjazm i wdzięczność, ból zniknął. Powiedziałem sobie, że ziemia jest po to, by rodzić plony. Moja zrodziła jej sukces. Były też momenty, o których nikt nie wiedział. Nikt oprócz mnie i Marka. Kiedy wpadł w długi hazardowe, zadzwonił do mnie w środku nocy. Jego głos drżał, był przerażony. Mówił o ludziach, którzy go zniszczą, o końcu jego kariery prawniczej. Moja żona spała obok, niczego nieświadoma. Następnego dnia wziąłem wszystkie nasze oszczędności, te odkładane na czarną godzinę, na naszą starość, i spłaciłem jego dług. Powiedziałem żonie, że mieliśmy nieprzewidziane wydatki związane z warsztatem. Skłamałem, by chronić naszego syna przed konsekwencjami i ją przed bólem. Marek obiecał, że to ostatni raz. Uwierzyłem mu. Nasz dom nigdy nie był bogaty, ale stół zawsze był pełny. Pamiętam niedzielne obiady, zapach rosołu gotowanego przez moją żonę i ciasta drożdżowego, które piekła. Ja byłem od zadań specjalnych. Gdy Marek marzył o rowerze, którego nie mogliśmy sobie kupić, spędziłem miesiąc składając mu go z części znalezionych na targach staroci. Pomalowałem go na piękny niebieski kolor. Radość w jego oczach była warta każdej godziny spędzonej w zimnym garażu. Dla Ewy strugałem z drewna małe figurki zwierząt. Miała całą kolekcję. To były proste rzeczy, ale zrobione z miłością. Miłością, która, jak się okazało, miała datę ważności.
Nigdy niczego od nich nie wymagałem, nie prosiłem o zwrot pieniędzy, nie wypominałem poświęceń. Ich sukces był moją nagrodą. Gdy Marek wygrywał sprawy w sądzie, a Ewa otwierała kolejne biuro, czułem, jakbym to ja odnosił te zwycięstwa. Ich życie było moim arcydziełem, zbudowanym z niewidzialnych desek mojego trudu. Słuchałem ich opowieści o podróżach, drogich samochodach i luksusowych apartamentach, siedząc w naszym skromnym mieszkaniu, w starym, wysiedzianym fotelu. Byłem szczęśliwy ich szczęściem. Naiwnie wierzyłem, że rodzina to naczynia połączone, że ich pełnia jest także moją. Wszystko zaczęło się psuć po śmierci mojej żony. Zostałem sam, w mieszkaniu pełnym ciszy i wspomnień. Na początku dzwonili codziennie, potem co kilka dni, potem raz w tygodniu. Wizyty stawały się coraz rzadsze, coraz krótsze. Tato, jesteśmy tacy zajęci, mówili. Rozumiałem, mieli swoje życie, to życie, które im dałem. Nie chciałem być ciężarem. Zacząłem więc milczeć, nie prosić, nie narzekać. Czekałem, aż sami sobie o mnie przypomną. Czekałem coraz dłużej. Samotność stała się moim cichym towarzyszem, a telefon milczał uparcie. Później przyszło coś gorszego niż zapomnienie. Przyszła pogarda. Zaczęło się od drobnych rzeczy. Gdy przyjeżdżali na obiad, rozmawiali między sobą, ponad moją głową, jakbym był duchem. Przerywali mi w pół zdania, przewracali oczami, gdy opowiadałem po raz kolejny tę samą historię. Zauważyłem ich zniecierpliwione spojrzenia, gdy poruszałem się zbyt wolno, gdy czegoś nie dosłyszałem. Stałem się problemem logistycznym, niewygodnym obowiązkiem w ich idealnie zaplanowanym kalendarzu. Przestałem być ojcem, a stałem się sprawą do załatwienia. Czułem się jak stary, niepotrzebny mebel w domu, który sam zbudowałem. Na jednych ze świąt Bożego Narodzenia zaprosili mnie do eleganckiej restauracji. Siedziałem przy wielkim stole, otoczony ich bogatymi znajomymi. Wszyscy śmiali się, opowiadali o swoich sukcesach. Ja milczałem, bo moje historie o warsztacie i drewnie nie pasowały do ich świata. W pewnym momencie Marek, opowiadając o swoich planach inwestycyjnych, machnął ręką w moją stronę i powiedział: a tata, no cóż, tata żyje już w swoim świecie. Wszyscy uśmiechnęli się ze współczuciem. W tamtej chwili poczułem się niewidzialny. Byłem tam fizycznie, ale tak naprawdę już mnie nie było, byłem tylko anegdotą, dodatkiem do ich wizerunku. Najgorsze były urodziny, moje 77. Czekałem cały dzień, ubrałem najlepszą koszulę, usiadłem w fotelu przy telefonie. Słońce zaszło, nastał wieczór. Telefon nie zadzwonił. Nikt nie przyjechał.
Następnego dnia Ewa zadzwoniła z przeprosinami. Tatusiu, przepraszam, kompletnie wyleciało mi z głowy, mieliśmy wczoraj ważne spotkanie z klientem. Jej głos był beznamiętny, mechaniczny. Nie było w nim skruchy, tylko irytacja, że musi się tłumaczyć. Wtedy zrozumiałem. Nie zapomnieli. Po prostu nie dbali o to, by pamiętać. To był moment, w którym coś we mnie pękło. Cicha, niewidzialna rysa na sercu. Eskalacja nastąpiła szybko. Moje drobne zapomnienia, normalne w tym wieku, gdzie położyłem klucze, czy wziąłem leki, stały się dla nich dowodem koronnym. Zaczęli rozmawiać o mojej demencji szeptem, ale na tyle głośno, bym słyszał. On już sobie nie radzi, mówił Marek do Ewy przez telefon. Musimy coś z tym zrobić dla jego dobra. Zorganizowali wizytę u lekarza, swojego znajomego. Mówili za mnie, odpowiadali na pytania, przedstawiając mnie jako bezradnego starca, który gubi się we własnym domu. Patrzyłem na nich i widziałem nie troskę, ale chłodną, wyrachowaną strategię. Dzień, w którym podpisali dokumenty o umieszczeniu mnie w domu opieki, był zimny i słoneczny. Przyjechali we dwoje. Ewa trzymała mnie pod ramię, uśmiechając się smutno. Marek niósł moją małą walizkę. Tato, tu będzie ci lepiej. Będziesz miał opiekę przez całą dobę, powiedział, unikając mojego wzroku. Nie protestowałem. Wiedziałem, że to bezcelowe. Gdy odjeżdżali, nie obejrzeli się za siebie. Patrzyłem na ich oddalający się samochód i nie czułem żalu. Czułem chłód. Chłód prawdy, która była ostrzejsza niż zimowy wiatr. To nie była troska. To była egzekucja. Chcieli mnie pogrzebać za życia. Mylą się, myśląc, że moja pamięć jest jak puste płótno. Pamiętam tamtą noc 10 lat temu, jakby to było wczoraj. Zapach dymu był inny. Nie pachniało jak palące się drewno w kominku. Pachniało benzyną i zdradą. Mój warsztat, całe moje życie płonął na ich oczach. Oficjalna wersja brzmiała: zwarcie instalacji elektrycznej, nieszczęśliwy wypadek. Ubezpieczenie wypłaciło ponad 1 000 000 złotych. To był kamień węgielny pod ich fortuny. Marek mógł otworzyć własną kancelarię, Ewa rozwinąć firmę. Nazywali to tragedią, która okazała się szczęściem w nieszczęściu. Ale ja wiem, jaka była prawda. Tej nocy nie mogłem spać. Coś mnie tknęło i wróciłem do warsztatu po narzędzia. Byłem już blisko, gdy zobaczyłem łunę. Ukryłem się w ciemnościach za starymi beczkami. I wtedy ich usłyszałem. Głosy moich dzieci, Marka i Ewy. Nie było w nich paniki, tylko podniecenie. Słyszałem, jak ustalają alibi, jak cieszą się, że ogień oczyszcza ich problemy finansowe i otwiera im nową drogę. Nikt się nigdy nie dowie, szepnął Marek. To idealne rozwiązanie, odpowiedziała Ewa. Słuchałem, a moje serce zamieniało się w kamień. To nie ogień ich niszczył. To ja płonąłem od środka.
Następnego dnia, gdy pogorzelisko już ostygło, poszedłem tam sam. Chodziłem po zgliszczach mojego życia, szukając czegokolwiek, co ocalało. I znalazłem. W metalowej kasie, nadpalonej, ale wciąż zamkniętej, leżał stary zeszyt. Mój rejestr zamówień, w którym zapisywałem wszystko. Na ostatnich stronach były notatki o długu Marka i o pożyczce dla Ewy, której nigdy nie spłaciła. Obok leżał list od mojego byłego wspólnika, który ostrzegał mnie przed ich lekkomyślnością. Myśleli, że wszystko spłonęło. Że dowody ich motywu zniknęły na zawsze. Schowałem te rzeczy na dnie starej dębowej skrzyni, którą trzymam w moim pokoju. Tej samej, którą uznali za bezwartościowy grat. Przez lata trzymałem ten sekret dla siebie. Nie dla zemsty. Trzymałem go, bo wciąż miałem nadzieję. Nadzieję, że kiedyś przyjdą, wyznają prawdę, poproszą o przebaczenie. Że miłość, którą im dałem, okaże się silniejsza niż chciwość. Ale ta nadzieja umarła w dniu, w którym zamknęli za mną drzwi tego ośrodka. Zrozumiałem, że nie chcą mojego przebaczenia. Chcą mojej ciszy. Chcą, bym umarł razem z moją pamięcią. W samotności mojego pokoju, w spokojnej przystani, ból powoli przekształcił się w zimną, krystaliczną jasność. Przestałem być ofiarą. Stałem się sędzią we własnej sprawie. Zacząłem obserwować. Zauważyłem młodą pielęgniarkę, Anię, która po dyżurze siadała z książkami, ucząc się do egzaminów. Opowiadała mi kiedyś, że zbiera pieniądze na studia dla młodszego brata. Widziałem w jej oczach to samo poświęcenie, które kiedyś było moim udziałem. Widziałem też młodą prawniczkę, która przychodziła tu pro bono, by pomagać pensjonariuszom. Miała w sobie ogień i poczucie sprawiedliwości. Pewnego dnia poprosiłem ją o rozmowę. Nie zdradziłem jej wszystkiego. Powiedziałem tylko, że chcę zmienić testament. Spojrzała na mnie uważnie, widząc we mnie człowieka, a nie numer pokoju. Z jej pomocą sporządziłem nowy dokument. Całą zawartość dębowej skrzyni, razem z nią samą, zapisałem fundacji zajmującej się dziennikarstwem śledczym. Wiedziałem, że oni będą wiedzieli, co zrobić z taką historią. To nie była zemsta. To była precyzja. Czyste, ostateczne cięcie, które oddziela prawdę od kłamstwa. Następny krok był jeszcze cichszy. Poszedłem do banku w towarzystwie pani mecenas. Na moim koncie wciąż było trochę oszczędności, te marne 40 tysięcy złotych, które udało mi się odłożyć po pożarze, resztki mojego życia. Całą tę kwotę przelałem na konto Ani, młodej pielęgniarki, anonimowo. Bez jednego słowa wyjaśnienia. To był mój sposób na sprawiedliwość. Nie chciałem karać, chciałem nagradzać. Nagradzać dobroć, empatię, człowieczeństwo. Te cechy, których zabrakło moim własnym dzieciom. Wróciłem do swojego pokoju i poczułem spokój. Po raz pierwszy od lat. Nie musiałem długo czekać. Prawnie wymagane zawiadomienie o zmianie woli spadkowej dotarło do rąk Marka.
Wyobrażam sobie jego twarz, gdy czytał te słowa. Panika. Zimny pot na czole. Jedna myśl, która musiała uderzyć go jak grom, tata pamięta. Nagle spokojna przystań przestała być odległym, zapomnianym miejscem. Stała się centrum ich wszechświata. Następnego dnia pojawili się oboje. Z bukietem kwiatów tak wielkim, że ledwo mieścił się w drzwiach. I z pudełkiem najdroższych czekoladek, których i tak nie mogę jeść. Tatusiu, tak bardzo za tobą tęskniliśmy, powiedziała Ewa, a w jej oczach pojawiły się łzy. Krokodyle łzy. Próbowała mnie przytulić, ale jej ciało było sztywne. Byliśmy tak zmartwieni, nie wiedzieliśmy, co robimy, dodał Marek, próbując ująć moją dłoń. Jego dotyk był zimny i spocony. Ich oczy nerwowo błądziły po pokoju, szukając czegoś. Szukając skrzyni. Zaczęli mówić do mnie z przesadną, mdlącą słodyczą, wspominając dawne czasy, chwaląc mnie za wszystko. Ich przedstawienie było żałosne. Patrzyłem na nich i nie czułem już nic. Ani miłości, ani nienawiści. Tylko pustkę. Siedziałem w swoim fotelu, milcząc. Przyjmowałem ich fałszywe komplementy i puste przeprosiny z lekkim skinieniem głowy. Pozwoliłem im mówić, grać, pocić się ze strachu. Z każdym ich słowem, z każdym nerwowym gestem czułem, jak rosnę w siłę. Odebrali mi dom, wspomnienia, godność. Ale teraz to ja miałem wszystko. Miałem ich strach. Miałem ich przyszłość w swoich drżących dłoniach. Patrzyłem na dwoje obcych ludzi, przerażonych i zdesperowanych. Po raz pierwszy w życiu to nie ja byłem zależny od nich. To oni byli zależni ode mnie. Kontrola wróciła do stolarza. W końcu nie wytrzymali. Tato, co to za zmiany w testamencie? I ta skrzynia, co w niej jest? Zapytał Marek, starając się, by jego głos brzmiał swobodnie, ale słyszałem w nim drżenie. Ewa wpatrywała się we mnie błagalnie. Tatusiu, proszę, porozmawiaj z nami, możemy wszystko naprawić. Czekałem na ten moment. Spojrzałem na ich twarze, na których malował się strach przed utratą wszystkiego, co zbudowali na kłamstwie i mojej krzywdzie. W jednej chwili mogłem zniszczyć ich świat. Jeden telefon do prawniczki, jedno słowo, a ich imperia runęłyby w proch, ciągnąc ich za sobą w otchłań skandalu i więzienia. Ale czy tego właśnie chciałem? Zimnej, bezdusznej zemsty, która dałaby mi tylko chwilową satysfakcję. Czy sprawiedliwość musi oznaczać zniszczenie? A może istniała inna, potężniejsza forma kary? Zostawić ich z tą wiedzą. Z tym wiecznym strachem, że ich ojciec, ze swojego cichego pokoju w domu starców, w każdej chwili może pociągnąć za sznurki i zburzyć ich domek z kart. Życie w ciągłym lęku, oglądanie się za siebie, niepewność każdego dnia. Czy to nie byłaby kara dotkliwsza niż więzienna cela? Patrzyłem na nich i ważyłem w dłoni niewidzialny klucz do ich losu.
Moje milczenie w pokoju stawało się coraz głośniejsze, cięższe od wszystkich niewypowiedzianych słów i oskarżeń. Patrzyłem na Marka, mojego syna, w którego edukację włożyłem całą siłę moich